Każdego dnia nasze biuro odwiedza bardzo wielu klientów. Jednym z nich jest Bogdan. Poznajcie go.
Bogdan, człowiek biznesu. Zawodowo jest restauratorem, który zajmuje się również cateringiem dietetycznym. Prywatnie fan sportu, podróży w ciepłe kraje i dobrej muzyki. Szuka luksusowego mieszkania pod wynajem, które będzie spełniać szereg oczekiwań.
Bogdan, wiem, że szukasz nieruchomości pod inwestycje. Czego ode mnie oczekujesz? Co to ma być za metraż nieruchomości? Jaka lokalizacja? Które piętro?
Zdecydowanie nowe budownictwo, metraż sto, maksymalnie sto pięćdziesiąt metrów, budżet około czterech tysięcy za metr kwadratowy.
Czy to ma być teren ogrodzony? Czy on ma być otwarty? Na czym Tobie zależy? Jakiś plac zabaw dla dzieci, miejsce parkingowe, garaż podziemny?
Będą to na pewno atuty tych nieruchomości, jako że zakładam inwestycje. Nie wiem, jaki potencjalny klient, jaką nieruchomością będzie zainteresowany.
Czy to ma być deweloperka, typowa deweloperka, czyli wykańczasz wszystko pod siebie? Czy to ma być nieruchomość już wykończona z pełnym umeblowaniem, czyli coś takiego dla klientów, którzy nie mają czasu?
Tu już liczę na Twoje doświadczenie. Jeżeli oferta będzie interesująca, jestem skłonny zakupić nieruchomość w stanie deweloperskim. Jeżeli znajdzie się konkretna oferta wykończona, również będzie to dla mnie atut.
Mam dla Ciebie trzy propozycje, które chciałabym Tobie zaprezentować, a więc myślę, że ruszajmy zobaczyć.
Super.
Zapraszam. A więc jest to pierwsza oferta, którą chciałabym Tobie przedstawić. Mieszkanie o powierzchni sto trzydzieści pięć metrów kwadratowych, powierzchni po podłodze sto sześćdziesiąt, ogrzewanie podłogowe, miejskie.
Mhm. Jakie ogrzewanie?
Przechodzimy teraz do największego atutu, jakim jest olbrzymi taras.
Robi wrażenie.
A więc zapraszam na zewnątrz. Taras, idealne miejsce do letniego odpoczynku, zero sąsiedztwa, sama prywatność i grillowanie, dokładnie.
I grillowania.
Miejsce parkingowe przypisane do nieruchomości, no i nikt Ciebie nie widzi.
Rozumiem, że jak sfinalizujemy umowę, stawiasz pierwszego grilla.
Nad tym bym się zastanawiała.
Atutem te, te, tego apartamentu jest z pewnością lokalizacja. W centrum, za nami jest szkoła, blisko tramwaj, przychodnia. To na pewno jest atut. Minusem może być duży metraż. Nie wiem, czy znajdzie się ktoś chętny na wynajęcie tak dużego apartamentu.
Bogdan, podsumowując, apartament o powierzchni sto trzydzieści pięć metrów kwadratowych, który składa się z trzech sypialni, salonu z aneksem kuchennym, łazienki, toalety i pomieszczenia gospodarczego. Lokal usytuowany na ostatniej kondygnacji, do którego przynależy piwnica oraz miejsce parkingowe.
Jaka jest cena tego apartamentu?
Cena promocyjna do końca wakacji.
Jak wszystkie ceny u Ciebie.
Ha! Oczywiście, cena promocyjna do końca wakacji to trzy tysiące sto złotych za metr, co daje nam całość czterysta dwadzieścia tysięcy złotych.
Co daje? Ciekawe wnętrze. Można, można tutaj dosyć dużo pomysłów zrealizować i to może podobać się potencjalnemu najemcy.
Zapraszam. Bogdan, druga lokalizacja, którą chciałabym Tobie pokazać, jest to apartament o powierzchni sto siedem metrów kwadratowych, e, usytuowany na drugim piętrze, czyli trzeciej kondygnacji budynku. E, nie ma tutaj windy, więc wchodzimy po schodach.
Mhm.
E, prezentowana tak, w pełni umeblowany, wykończony w stylu, który zaraz przejdziesz, zobaczysz, czy byłby idealny dla Ciebie.
W pełni umeblowany.
Tutaj mamy fajne drzwi. Garderoba. Ważny element w każdym mieszkaniu. E, mało szaf, więc takie pomieszczenie jest idealne.
Czy twoja garderoba by tutaj się zmieściła?
Byłby problem. Zapraszam teraz do salonu. Salonu z otwartą kuchnią. Miejsca, w którym chyba najwięcej jasnego.
Jasnego salonu. Słońce wpada.
Ale w takich sytuacjach jest klimatyzator, więc bardzo ważny element w tym apartamencie.
O, rewelacja. A jak z ogrzewaniem? Nie widzę kaloryferów.
Ogrzewanie podłogowe w całym apartamencie, miejskie ogrzewanie.
Klimatyzacja. Jest to wymóg dwudziestego pierwszego wieku. Musi ono być w każdym, w każdym mieszkaniu, w każdym apartamencie. Centralny odkurzacz, instalacja przygotowana do tego, jak również ogrzewanie podłogowe.
Tutaj mamy otwartą kuchnię. Apartament, tak jak powiedziałam na samym wstępie, sprzedawany jest z pełnym wyposażeniem, które tutaj widzimy, tak? Czyli wyposażenie całej kuchni plus ruchomości w mieszkaniu. Jeżeli klientowi będą się podobały, idą razem.
Razem z kotem, który tu biega?
Myślę, że właściciel kota nie odda. Kolejne pomieszczenie jest to sypialnia właścicieli z prywatną łazienką.
Cały apartament jest spójny.
Tak, bo właśnie w tym apartamencie każde jedno pomieszczenie zostało zaprojektowane przy samym tutaj, od samego początku przez projektanta wnętrz.
Wspominałaś coś o instalacji, o odkurzaczu.
Tak, w całym mieszkaniu jest poprowadzona po podłodze instalacja odkurzacza centralnego, a więc bardzo duży atut dla Ciebie.
<laughs> Jak najbardziej.
Jest to w moim guście jak najbardziej, niemniej muszę patrzeć pod potencjalnego najemcę, bo, bo takiego apartamentu szukam, nie dla siebie.
Podsumowując, apartament sto siedem metrów, usytuowany na drugim piętrze, czyli trzeciej kondygnacji, w tej samej lokalizacji, czyli bardzo dobrze skomunikowanej. Teren ogrodzony, do mieszkania przynależą dwa miejsca parkingowe. Cena tego apartamentu to delikatnie, delikatnie ponad cztery tysiące złotych, co daje nam całość czterysta siedemdziesiąt tysięcy.
Jak zawsze promocyjna. Jest to cena podana z całym wyposażeniem, tak jak wygląda ten apartament dziś.
Z pełnym wyposażeniem oprócz pokoju dziecięcego.
Wrażenia bardzo pozytywne. Mieszkanie urządzone zdecydowanie w moim guście. Myślę, że nie będzie problemu z, z wynajmem.
A więc zapraszam. To jest trzecia nieruchomość, którą chciałabym Tobie zaprezentować. Apartament w tej samej lokalizacji, czyli osiedle Tarpno, o powierzchni sto dziewiętnaście metrów kwadratowych, składający się z trzech sypialni, zaraz pokażę, salonu z aneksem kuchennym i łazienki.
Widzę, że w tym apartamencie zainstalowane są grzejniki. Nie ma podłogowego ogrzewania.
Tak. Nie nazwałabym to minusem czy też plusem, bo kwestia klienta. Myślę, że jesteś w stanie przekonać się dzięki innym atutom, które posiada ta nieruchomość, czyli windzie.
Oraz muzyczce.
Słyszałeś, muzyczka też jest w całym obiekcie. Mamy pomieszczenie ogólnodostępne dla wszystkich lokatorów, czyli saunę z kącikiem lobby oraz, tak jak wspomniałam wcześniej, halę garażową, miejsca podziemne.
I winda.
Winda to chyba największy atut.
Tak jest. Pierwszą rzeczą, którą przykuwa tutaj uwagę, na pewno jest winda yy, oraz wysoki standard na częściach wspólnych, czyli, czyli w klatce. Yy, Po wejściu do apartamentu widzimy, że trzeba tutaj dosyć sporo zainwestować. No jest to, jest to stan deweloperski, więc wymaga to inwestycji.
Podsumowując, apartament sto dziewiętnaście metrów kwadratowych, zlokalizowany na trzeciej kondygnacji, czyli drugim piętrze. Cena czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych za całość.
Co daje nam za metr wysokość?
trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych.
Zdecydowanym atutem tej lokalizacji jest sauna znajdująca się w częściach wspólnych, w części piwnicznej. Nie spotkałem się z czymś takim w apartamentach w Grudziądzu. Może to być dodatkowy atut dla osoby chcącej wynająć ten apartament.
Z trzech apartamentów w jednej lokalizacji, które obejrzeliśmy, pierwszy, drugi, trzeci, zdecydowanie wybrałbym wykończone mieszkanie umeblowane, które pozwala na wynajęcie mieszkania, apartamentu od zaraz. Jest to z pewnością największy atut, nie tracimy czasu na, na urządzanie, nie mam na to czasu, każda inwestycja musi się jak najszybciej zacząć zwracać, więc ja dokonałbym wyboru umeblowanego mieszkania. Zdecydowanym atutem dwóch apartamentów w stanie deweloperskim jest fakt, że można urządzić je pod własny gust. Ja poszukuję mieszkania, które chciałbym wynająć. Jeżeli jednak chciałbym kupić któryś z tych apartamentów dla siebie, zdecydowanie wybrałbym stan deweloperski, który, tak jak wspomniałem, mógłbym zaprojektować i zaaranżować pod moje potrzeby.
Tak właśnie pracujemy. Dzięki naszej pomocy również Ty możesz znaleźć swoje wymarzone mieszkanie.